Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj w szklarni, bo już pokazałam Wam na zewnątrz, jak sadzę pomidory, a dzisiaj zapraszam do szklarni. Szklarnia w czerwcu. No, jestem zadowolona ze stanu obecnego <laughs> pomidorów, tak powiem pokrótce, bo z tych takich sadzonek, jak widzieliście, trochę wybiegniętych, całkiem ładne krzaki porosły. Ja dzisiaj muszę tutaj, wiecie, wparować, tylko trochę poczekam, aż ten upał zelżeje i no, wilki pousuwać, jakieś właśnie liście takie na dole, które już jakieś mają niedobory albo takie poszkodowane są po tych mrozach. Bo powiem Wam, że u nas było +2, ale wiem, że w niektórych rejonach Polski no to aż się serce, wiecie, krajało, jak widziałam, gdzie pomarzły ludziom i pomidory, nawet w szklarniach. No zaskakujące były te czerwcowe przymrozki. Także dzisiaj taki krótki obchód po szklarni. Tutaj na dole na tackach są takie, wiecie, jeszcze dyniowate arbuzy, melony, dynie. Ja z tym się wstrzymywałam z posadzeniem ich do ostatniego momentu i może, nie wiem, na dniach jakoś się uda, bo już teraz są ciepłe noce, ale no dobrze, że ich wcześniej nie posadziłam, widzę, bo nawet właśnie w czerwcu przymrozek zaskoczył. No także to jeszcze jest do posadzenia, a krzaki ogólnie super. Już zaczynają, widzicie, kwitnąć. Niektóre idą na dwa pędy, tam właśnie są wilki, będę musiała je pousuwać. A tak jak już jest rozdwojony pęd, to zostawiam. <clears throat> Zresztą ja już tak mówiłam nieraz, że ja prowadzę na jeden, na dwa, na trzy nawet pędy, z tym, że po pierwszym, drugim gronie ten drugi, trzeci pęd ogławiam, bo u mnie najładniej zawiązują się pomidory na tych takich pierwszych dwóch, no trzech gronach. Potem są upały i kwiaty obsychają, albo z kolei jakieś choroby już wchodzą w gruncie. A tak to <clears throat> mam na trzy pędy i te pierwsze grona ładnie owocują. A jak już właśnie zawiąże się to grono pierwsze, to wtedy już ogławiam, żeby nie rosły te boczne pędy, żeby nie było za gęsto. Posadziłam tak samo, wiecie, jak w zeszłym roku jednak te pomidory. I tu robię eksperyment. Jednego arbuza posadziłam, tylko w tym roku mam w szklarni mszycę zieloną. Troszkę chyba też przez to, że były te takie, wiecie, nowaliki <laughs> całą zimę i te mszyce chyba gdzieś tam miały się czym żywić. No, ale no, dam sobie z nią radę, coś tam popryskam. To są takie, wiecie, zielone mszyce.
No i arbuz taki właśnie jest poskręcany trochę przez to. Jednego arbuza i jednego melona wsadziłam na razie tak testowo. W tym roku nie sadziłam tu papryki ani bakłażanów. Melon tak się płoży, wiecie, po ziemi, więc on nie będzie mi zajmował w górę światła, bo tu walka o światło jest <laughs> przez to, że tutaj są drzewa wokół. No, a też eksperymentalnie posadziłam dwa, to jest chyba auria, nie wiem jeszcze, bo widzicie, doniczki są nieopisane. Dwa tak blisko siebie, razem. Ja je chyba tak puszczę nawet na jednym sznurku może, zobaczę. To jest eksperyment, jak będą rosły właśnie sadzonki tak blisko siebie posadzone. Tutaj tak testowo wsadziłam 4 ogórki z rozsady, tylko muszę im dzisiaj, widzicie, sznurki zrobić, bo mi zabrakło sznurka ostatnio i kupiłam dopiero. Ale one początki miały trudne, jak widać, bo i słonko je przypaliło. Takie, wiecie, plamy to są najczęściej od słońca. I to nie dlatego, że podlewane na liście czy coś. Po prostu rośliny są delikatne, jak są z sadzonek, nawet jak są hartowane. Moje hartowane były tutaj w szklarni, a i tak jakiś przyszedł gorący dzień, może szklarni nie otworzyłam dostatecznie, no i przypaliło. A już te następne, zobaczcie, no to ładne rosną, już tutaj nie ma tych takich, no jakieś tu jeszcze uszkodzenia, ale im wyżej, tym będzie lepiej. No i ja tutaj tak puszczę w rogu, mam nadzieję, że dadzą <laughs> radę. W zeszłym roku to był ten ogromny taki pomidor koktajlowy, więc ten ogórek też może tak się piąć, bo te inne nie są już takie pomidory wysokopienne. Tu jeszcze jakieś mam, widzicie, niedobitki papryk, ale chyba z nich już nic nie będzie, bo ja już tam prawie wszystkie posadziłam na grządce. Tutaj jest ten arbuz, co pokazywałam, a tutaj jest melon. No i też go mszyca, widzicie, bierze. Muszę właśnie go popryskać czymś. No i to właśnie się stąd wzięło wszystko. Tutaj są sałaty. No i niestety te mszyce, patrzcie, na pomidory mi weszły. Pierwszy raz mam mszyce na pomidorach. Może to będzie widać. O. I no, będzie trzeba pryskać. No ten pomidorek to aż jest biedny, bo już go wyssały. No ale nic, ja dzisiaj tą sałatę wyrzucę już, znaczy w sensie, niektóre już idą w kwiat, więc wyrzucę, a niektóre może jeszcze tam jakieś rozsady zrobię i tą grządkę, bo to ta część jeszcze mi taka została do oczyszczenia. Wezmę ją, oczyszczę. To jest perlit, <laughs> bo to wiecie, z tych, te białe takie kuleczki, to perlit.
Oczyszczę, dołożę kompostu i zaściółkuję taką trawą koszoną. W tym roku ściółkuję właśnie trawą koszoną. Jest o wiele wygodniej niż takim, wiecie, długaśnym sianem. I tutaj tak pięknie pachnie sianem, jak się wchodzi. <laughs> Powiem Wam jeszcze taką moje spostrzeżenie. No nie wiem, radę, bo co to ja będę się tutaj, wiecie, wymądrzać <laughs> drugi rok szklarnia, ale zauważyłam, że większość chyba chorób na pomidorach bierze się z wilgoci i z tego, że szklarnia jest źle wietrzona. U mnie w tej chwili jest szklarnia na oścież, mimo to jest 30 stopni. Fakt, że ja teraz jak wyjeżdżam, to te dolne na noc zamykałam z tej strony tylko, bo wieją wiatry z tej strony i tylko tą część zamykałam. Z tyłu są drzwi otwarte. No to może troszkę przez to było taka temperatura, bo dopiero co przyjechałam. Ale tak to powiem Wam, że nawet jak było +2, to ja robiłam szparkę w tych drzwiach, bo jak ja potem przyjeżdżam na drugi dzień, a jest słońce, a niestety teraz są takie właśnie dni, że, znaczy były, że zimne noce, a dzień już był gorący, no to ja tutaj ponad 40 stopni miałam, więc moja szklarnia musi być cały czas otwarta, chociaż uchylona. I jest cały czas sucho tutaj, powiem Wam. Tu zero jakichś kropli, rosy, nic nie ma. I tak mogłabym już te drzwi nawet zdemontować na ten okres letni, bo nawet jak jest jakaś burza, jak jest deszcz, to ja zostawiam otwarte. Najwyżej właśnie tą dolną część zamykam, bo jak wiecie, mocno wieje wiatr, no to żeby mi tutaj nie hulał. Ale nie zamykam na noc, bo to no jakbym może mieszkała, wiecie, tutaj i na miejscu. Ale też nie, bo ziemia się w nocy nagrzeje mocno, jest wilgoć w tej ziemi, a później w nocy zamykamy tą szklarnię i to wszystko paruje nam, bo jest różnica temperatur. Więc ja bym osobiście radziła jak najbardziej otwierać szklarnię, uchylać chociażby, nawet jak wcześniej u nas były takie przymrozki, w maju chyba, pod koniec maja, tam -3 było na termometrze, to i tak ja miałam tutaj uchylone drzwi, taką szparkę chociaż, ale były uchylone. Bałam się, powiem Wam <laughs> szczerze, bo myślałam, że przyjadę i może nic nie będzie, ale no, wszystkie przeżyły, było dobrze. Fakt, że bardzo wtedy wstrzymały wzrost, bo jednak rośliny muszą mieć, wiecie, ciepło, takie ciepłolubne zwłaszcza. Teraz jest parę dni już ciepło i ja widzę, jak one po prostu lecą do góry. Już ta zieleń się taka, wiecie, zrobiła prawidłowa, <laughs> nie jakaś fioletowa, nie jakaś, wiecie, za mocno, za słabo zielona. No już tak właśnie na moje oko wyglądają, jak powinny wyglądać. Także się cieszę.
Zobaczymy jeszcze, słuchajcie, bo to już minęło trochę czasu, na zewnątrz, jak tam wygląda sprawa. O, a tu jeszcze Wam pokażę przy wejściu, bo tu jest papryka w wiaderku, też taka jakaś, chyba zimno jej było, dopiero dochodzi do siebie. A tu zrobiłam taką donicę, tutaj przekwitły już żenkile, a tutaj zaczynają mieczyki abisyńskie wypuszczać i nasturcje będą. Więc tak za chwilę to zacznę tutaj kwitnąć. Aha, i tutaj są te kosmosy tak zwane. Taka lasagna całoroczna. Tutaj mam pomidorka mega groniastego. Też biedny był taki, wiecie, przez te zimne noce. Dopiero, dopiero zaczyna się, wiecie, zielenić, tak jakby zaczęły te soki w nim krążyć i korzenie pobierać cokolwiek. Truskawki już dojrzewają. Dzisiaj trzeba będzie zebrać. A tu są te pomidorki, które sadziłam i ściółkowałam trocinami, sianem. Dochodzą też do siebie. Te były wcześniej sadzone, zresztą to widać, bo ta zieleń jest inna na tych krzakach. Troszkę te listki takie, wiecie, się składają, ale to jest wszystko od gorąca, bo jest dzisiaj 30 stopni. Te są później sadzone. No i tak też już zaczynają kwitnąć. Opóźnione są w tym roku, to prawda, jak wszystko. No i tutaj jeszcze rządek. Też jeszcze muszę tutaj tę konstrukcję sobie zrobić, tyczki. No i to są wszystkie pomidory. No. Te jeszcze takie fioletowe po zimnych nocach. No ale tak jak widzicie, tutaj wsadziłam ogórki. Ogórki też jeszcze chorują po tych zimnych nocach, bo niestety one właśnie przeżyły te +2. Dobrze, że przeżyły. Mam różne rodzaje, chyba 4 gatunki, 4 odmiany ogórków. To Wam kiedyś powiem. Tu jakieś są takie melonowe, zresztą po liściach widać. No i takie widzicie żółte. Tu też mają plamy takie białe. To wszystko jest poparzenie słoneczne, to żadna jeszcze choroba. Aczkolwiek to na pewno osłabi roślinę. Tutaj też taki widzicie liść. Ale te już czubki, nowe przyrosty zaczynają być zielone. No też takie, o widzicie, jak tutaj tragicznie popalone. Ale to słońce. I nie polewałam ich wodą. Zresztą jak ja podlewam, to i tak podlewam wieczorem, kiedy już słońca nie ma.
No ale zobaczycie, za jakiś czas już dojdą do siebie. Będą ładne ogóreczki, myślę, mam nadzieję. Tutaj mam kapustę, kalarebki, które też, one były takie, wiecie, rozsady ze szklarni. No i na tym upale one tak więdną, wieczorem się podnoszą. I tak jeszcze kilka dni, potem usunę im te liście takie poparzone. Cukinie to już widzę, że już ruszają. Próba kapustnych, <laughs> zobaczymy, zobaczymy, no to są kapusty. No i takie, wiecie, sałaty między tym. Tu znowu cukinia. Tu są kalarebki. Kalarebki te fioletowe, one zawsze u mnie się udają i takie są, wiecie, fajne, bezproblemowe. No i cukinia, sałata i to wszystko. Tu jest grządka paprykowa. Papryka też stała, stała, powiem Wam. Zresztą widać, środek jest zielony dopiero, a te liście, które wsadziłam i były tymi liśćmi jako sadzonka, to wszystko zżółkło. One odpadną. Tak po prostu tutaj te zimne noce załatwiły sprawę. Dzisiaj je muszę podlać. Jest susza. Tutaj jest działalność ptaków. Dzięcioły, dudki, szpaki. Co tylko może <laughs> to przylatuje. No, także zobaczcie. Tutaj dopiero widzicie, nie, tą różnicę, gdzie na dole są takie liście blade, a dopiero czubek jest, tak jakby one dopiero ten azot chwyciły z ziemi. Tak to stały i żółkły. Mam nadzieję, że teraz już te ciepłe dni, jakieś podlewanie, to wszystko już tak, wiecie, pobudzi do życia. One już tak widać, że się zakorzeniły. Pójdą do góry, zaowocują, zakwitną. No to jest, wiecie, uprawa na zewnątrz. Nie w szklarni, to też jest inaczej. Pytacie mnie tam też, co z marchewką. Co z marchewką sianą w krochmalu? To jest właśnie ta marchewka. Ja musiałam zastosować taką siatkę. Pierwszy raz, <laughs> słuchajcie. Ponieważ ptaki mi tak rozgrzebują te grządki, bo one, no jest susza i one szukają, wiecie, robaczków. No i jeśli mi rozgrzebią takie, wiecie, gdzie sadzonki są, to pół biedy, bo ja to tylko poprawię. A one w tych grządkach jak kury. Ja tutaj może Wam wstawię, jak to wszystko wygląda przekopane <laughs> przez ptaki. Ja się też im nie dziwię, bo teraz mają młode i potrzebują pożywienia, ale no były zmasakrowane. No i ta marchewka wygląda tak. Nie wiem, może jakoś mi się uda. O.
Myślę, że całkiem to wygląda nieźle. No tutaj może mi się za gęsto po brzegach, bo to wiecie tak, no może resztkę tego krochmalu miałam, to wylałam. Ale nie jest najgorzej. No ja jestem bardzo zadowolona z tej metody. Marcheweczka, wiecie, rośnie sobie, też ją wyściółkowałam trocinami. Cebulkę bardzo późno, zresztą to widać, bo dopiero wychodzi, posadziłam przy okazji właśnie ściółkowania, bo nie miałam, słuchajcie, kiedy i dopiero moja cebulka dymka wychodzi z ziemi. Ale tak, o, no to zobaczcie z bliska, nie wiem, tutaj. Tu jeszcze Wam wkleję fragment, kiedy ona dopiero co wschodziła, bo znalazłam, bo nie mogłam znaleźć tego, wiecie, filmu. Nagrałam, jak wschodzi i gdzieś tam się zapodział, ale znalazłam. No więc Wam tu wkleję. O. Ale tak ogólnie to jest super, moim zdaniem. Metoda fajna, godna polecenia. O, piękne odstępy są. Jak dla mnie to jest super. Nic nie było przerywane, ona dopiero wschodzi. Jeszcze nie cała zeszła, o, tutaj. Widzicie, jest tak jedno, drugie tu ziarenko wykiełkowało, trzecie. No jest taki, wiecie, odstęp fajny. Takie dwa. Tutaj już troszkę gęściej, bo przy brzegu może tam, wiecie, spłynęło mi z wodą. Ale nie, no i tutaj tak samo jest taki odstęp. Dla mnie to jest podobny efekt jak na tej taśmie, bym powiedziała. O, tutaj jest, sorry, że tak palcem. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Tu jakieś też coś kiełkuje. Ona dopiero tak zaczyna wschodzić, bo te ciepłe dni. Także pokazuję. To jest właśnie siana na krochmal. Jak wzejdzie cała, to będę bardzo zadowolona. Właśnie takie odległości mogą być. Na te grządki, gdzie sadzę sadzonki, to nie zakładam, nie zabezpieczam, słuchajcie, tego, bo to nie ma sensu, nie? No bo to, no, nie niszczą ptaki takich już dużych roślin, sadzonek. Najgorzej to jest właśnie z siewkami. No i ta grządka najbardziej oberwała z pietruszką. No w tym roku mam atak ptaków z kolei. <laughs> W tamtym roku z dołu, teraz z góry naloty. One tutaj, widzicie, grzebią. Muszę to wszystko poprawić, bo no, szukają jakichś chyba larw. I tak mi to rozkopują. Tutaj to jeszcze pół biedy, ale tutaj, gdzie jest pietruszka zasiana, są takie dziury, to chyba dudki. Ale to rozkopują też. Tutaj jakaś taka dziura, one... No i przez to, widzicie, są takie <laughs> bardzo te pietruszki przerzedzone, bo one to, widzicie, o tutaj rosną i one to rozkopywały i te pietruszki ginęły.
Pietruszka była też tak ładnie zasiana, ładnie wschodziła, ale przez to, że no wyobraźcie sobie, jakbyście sobie kurę na grządkę wpuścili, no to taki sam właśnie efekt byłby. No więc mi zrobiły elegancką przerywkę te <laughs> ptaszki. Widzicie tą grządkę? No ja mam tak prawie codziennie. To wszystko wydziobane jest, wykopane przez ptaki. Podejrzewam, że to szpaki robią, bo już tutaj na truskawkach mi. No i jak to ma urosnąć? Także ja już pożegnam w tym roku chyba pietruszkę, bo ja ją ładnie zasiałam w rządkach, zaściółkowałam. Ona ładnie dosyć wyrosła, ale ona jest regularnie, zobaczcie, przekopywana. Normalnie jakby tu stado kur było. I jest niszczona, więc no nie będzie pietruszki w tym roku.
Nasz ogród odwiedzają różne ptaki. W tym roku zaobserwowałam parę dudków. Dudki są bardzo płochliwe, stąd no taka jakość nagrania. <laughs> Przysmakiem dudków są larwy turkuci, dlatego warto te ptaki wabić do swoich ogrodów. Mimo tych uszkodzeń to bardzo mi zależy, żeby ptaki były u nas w ogrodzie, dlatego kupiliśmy budki w tym roku dla ptaków, będziemy je montować, to będzie o tym też odcinek. A tymczasem te wysiewy, te takie właśnie delikatne roślinki będę jakoś zabezpieczać siatkami czy włókninami, bo naprawdę ptaki są bardzo pożyteczne w ogrodzie. Wyręczają nas w walce z szkodnikami naszych upraw. Poza tym zdobią ogród i też pięknie śpiewają. A po zabezpieczeniu siatką, no już nie rozkopywały mi tych grządek, no i te pietruszki i marchewki odrosły, a te większe sadzonki sobie świetnie poradziły. Mają do dyspozycji truskawki, <laughs> bo truskawek nie przykrywam, więc tam szpaki dziobią. No i też pryzmę kompostową, która nie jest przykryta i widzę, że teraz tam bardzo rozgrzebują. Na tą pryzmę też wynoszę larwy kruszczycy, żeby tam nie wabić już na grządki właśnie ani kretów, ani ptaków.
Tak jest, że wiecie, polepszam stan gleby, ale też i amatorzy się pojawiają, bo wtedy się pojawiają i dżdżownice, i pojawiają się te larwy kruszczycy, to jeszcze pół biedy, ale jakieś inni amatorzy moich plonów, głównie dżdżownice. No i te ptaszki też tu przylatują i szukają, bo to jest chyba taka troszkę też oaza dla nich, bo tutaj bardzo dużo dżdżownic w tej ziemi. No i krety przychodzą, krety ryją równo.
No i tak wiecie, tak tutaj się borykam. No i na razie jest właśnie na te zasiane grządki zaciągnięta taka siatka. Myślałam dać agrowłókninę białą, ale one by się, te roślinki, wiecie, ugotowały pod tą agrowłókniną teraz. Tutaj dałam takie, wiecie, te pojemniczki, żeby ta siatka się na czymś trzymała. No tu jeszcze, o, te korzenie, które wydobyłam, patrzcie ile tego. Muszę je dać na ognisko. No i tak pomału, pomału, wiecie, doprowadzam wszystko <laughs> do jako takiego wyglądu. Tu się cieszę, bo jest pietrucha z zeszłego roku. Z tym, że ona jak już zaczyna kwitnąć, to gdzieś tam wyczytałam, niezbyt zdrowa jest. Więc nie wiem, usunę te kwiatostany, zobaczę jeszcze te listki, tam będę mogła coś pozbierać. Czosnek, mimo tych moich tutaj przekopów, widzę, że dobrze się trzyma i właśnie go zaczęłam ogławiać, bo już się pojawiły pierwsze kwiaty. O, tutaj. I ja to urywam i powiem Wam, że to jest super na, no, do jajeczniczki. Można też jakieś tam robić, słuchajcie, z tego napary, gnojówki. Wiem, że też robią niektórzy na mszyce czy na choroby grzybowe, ale ja taki świeży to sobie kroję i do jakiejś właśnie jajecznicy albo nawet taką sam, bo on jest taki, wiecie, soczysty, mięciutki. I tak urywam, nie zawiązuję liści, ponieważ liście bardzo potrzebne są teraz, żeby fotosynteza dalej się odbywała, bo on jak został pozbawiony teraz pędu kwiatowego, to całą siłę puści teraz w cebulę, w ten korzeń. Tutaj widzę nie ma, bo ja powiem Wam, że w tym roku <laughs> miałam i czosnek zimowy, ten harnaś, taki co się jesienią, i jakiś jeszcze inny, już nie pamiętam nazwy, po prostu gdzieś tam chyba kupiłam takie fajne główki czosnku, wielkie, i sobie to wsadziłam, bo mi się podobało, że taki duży był, więc nie mam pojęcia, jak on się nazywa. <laughs> No i niektóre kwitną, niektóre nie. Podejrzewam, że harnaś kwitnie, bo harnasia miałam w zeszłym roku, tylko harnasia. No i on kwitł. Na razie więcej nie widzę tych. Tyle mam, starczy <laughs> akurat na kolację. No i ogórki już widzicie, tak trochę dochodzą do siebie. Jeszcze takie są blado-żółte, ale myślę parę dni i będzie super. No już te przyrosty są takie ciemne. No jest susza ogromna i były te noce takie, wiecie, zimne, że ja się nie dziwię, że one tak dobrze, że w ogóle <laughs> przeżyły, powiem Wam szczerze. No także mam już pierwsze zbiory.
I to będzie na dzisiaj wszystko, kochani. Bardzo się cieszę, że mogłam się z Wami podzielić, co u mnie słychać w szklarni, w ogrodzie, w czerwcu. I życzę wszystkim udanych plonów, udanego sezonu. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego filmu. Pa, pa!